Hejka kochani, witam serdecznie w 21 <coughs> odcinku z serii 100 dzieci. Więc tak jak widzicie, Ineska tak jakby znowu się podpaliła i płonie, gdzie tutaj niebawem Zosia ma stać się młodą dorosłą, ale jest w ogromnej panice. Tak, zamiast gasić matkę, to uciekła. Nie mogę. Zosia, a kto będzie tutaj? To, a ja pauzę. Może byś ugasiła mamę, co? By ci trochę pomogła przy okazji. Przy dzieciaczkach. O ile zdąży się ugasić. O nie. Nie.
Amy. How?
Nie.
So far. No.
Czy potem 200 Simonów? Nie. Biedna. Biedna Zosia. Ineska. Nie no, ma nie chce mi się płakać. No serio, mi się... Nie, po prostu chce mi się normalnie płakać.
Huh? Aha. Bonita. <sighs> Shusa.
Nie.
Shusa.
Coś czuję ten odcinek. No Zosia oficjalnie stała się następczynią
Oh.
wyzwania 100 dzieci. I sama będziesz musiała swoje imperium zbudować.
Ah, Numa.
<clears throat>
Huh. Noosh. Hmm. Ah, Numa.
Jak to zrobiła Ines. A miałaby stać się seniorką za 14 dni. Sprzątnij podłogę. Biedna Zosia. Nie, nie rób tego. <coughs> Kurczę, też myślę, co Bidulka ma zrobić. Na zasadzie takiej zostać w tym domu, czy po prostu się wyprowadzić z tego domu, z tego miasta, w sensie z Newcrest, czy po prostu ten dom Jak to się mówi, wyremontować i żyć dalej w tym domu, żeby nie była to dorastała w tym świecie, nie? Nie ukraść jej w tym domu. <clears throat> Biedna. <clears throat> A tylko tą suszarkę poszła chyba włączyć czy wyłączyć Ines. A to taki numer.
Hmm.
Jedz to do końca. Lekcji już nie, ale możesz jeszcze tutaj...
Oh.
Nie, w tym odcinku nie będę jeszcze jej urodzin robić.
Huh.
<clears throat> Myślę, że w kolejnym odcinku ona będzie mieć urodziny.
Ha. Bo.
22. I od 23 ona zacznie odcinka w sensie działać. Co to jest? Jest to Zosia. Wykop.
Renza.
Użyj do produkcji kompostu. Kompostu. Opróżnij. No, popisz sobie w pamiętniku, tak. I ogólnie zobaczcie, ile ona będzie miała ty.
Będzie tak. Miała dobre maniery, odpowiedzialna, kontrolowanie emocji i empatyczna. No tylko to zbytnio, ale dobra. No co Zosia?
Sedna.
Co prawda miała być seniorkami, wiadomo, by umarła, ale
Ah. Krafoba Storne. Hmm. Oh, Sedna. Pharrell.
chyba, że wiem. Zapraszam was serdecznie na live'a, który jak się uda dzisiaj będzie. Czyli już wam mówię. Czyli 12. O której godzinie jeszcze nie wiem. Śledźcie moje media społecznościowe. I na live zdecydujemy, co dalej. <clears throat> Tylko jeszcze ty mi się tutaj nie podpalę, Zosia, bo naprawdę nie wiem, co ja zrobię. A, grzeje. Dobra. Już myślałam, że ona gotuje.
<laughs> Ah, Roby.
Co ty jesz? Makaron instant w kubku. A na pewno w misce je. No Zosia, idź spać. No dobrze, ja już będę kończyła ten odcinek. Będę się z wami żegnała. <clears throat> Więc tak, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia. Cześć!